Aby opublikować wizerunek osoby i zrobić to zgodnie z prawem, muszę mieć podstawę prawną. Czy to znaczy, że zbieranie zgód jest obowiązkowe?
Główną podstawą funkcjonowania placówek oświatowych jest realizacja przepisów prawa. Zgoda jest tutaj opcją dodatkową. Po zgodę będziemy sięgali w ostateczności, wtedy kiedy bardzo nam zależy na tym, żeby dane zdjęcie zostało opublikowane, a nie ma innej podstawy prawnej do tego, żeby to zrobić.
Jednak zbieranie zgód jest powszechne. Dlaczego szkoły zbierają zgodę na publikację?
Zgody są zbierane przez szkoły najczęściej w formie papierowego oświadczenia i w sytuacjach takich konfliktowych ta zgoda stanowi pewnego rodzaju potwierdzenie tego, że została wyrażona przez rodzica, czyli jest takim pewnego rodzaju zabezpieczeniem dla dyrektora. Natomiast żeby zgoda była ważna, żeby była obowiązująca, trzeba spełnić szereg różnych warunków i w praktyce nie zawsze jest to łatwe.
Czyli nie wystarczy, że mam podpisany dokument, muszę też upewnić się, że moja zgoda jest ważna. W takim razie jakie warunki musi spełnić zgoda?
Zgoda musi być dobrowolna. Ta dobrowolność zgody jest wyrażona chociażby tym, że nie możemy zbierać zgody na liście, gdzie każda kolejna osoba by się podpisywała na zbiorczej liście, że każda kolejna osoba się będzie na takiej zbiorczej liście podpisywała w związku z wyrażeniem zgody.
Na zbiorczej liście.
I wyobrażam sobie w szkole taką sytuację, że taka lista, na której miałbym się podpisać jako rodzic, się do mnie zbliża, nie chcę jej podpisać, ale wiem o tym, że wszystkie następne osoby zobaczą, że nie podpisałem się, więc ta presja tej listy może powodować, że podpiszę i w tym momencie ta zgoda nie będzie dobrowolna. Drugą sytuacją jest zaszywanie zgody w jakichś regulaminach konkursów, czy chociażby w oświadczeniach i warunkowania uczestnictwa w konkursie z tym, że trzeba wyrazić zgodę na publikowanie wizerunku. Te dwie rzeczy są jakby rozłączne, natomiast czasami się tak zdarza, że to jest warunkiem koniecznym i tam nie ma tej dobrowolności w tym momencie zgody. Istotną rzeczą tutaj też jest to, taki nadrzędny charakter szkoły nad rodzicem i ta nadrzędność tym bardziej utrudnia zbieranie takiej zgody w sposób dobrowolny. Rodzic zawsze gdzieś z tyłu głowy ma taką myśl, że jeżeli nie wyrazi tej zgody, to czy jego dziecko w tej szkole nie będzie traktowane inaczej. Czy nie będzie takiej sytuacji, że jak będzie jakaś uroczystość i będą na tej uroczystości robione zdjęcia które mają być za chwilę opublikowane, to czy nie będzie to dziecko proszone, żeby ustawiło się z tyłu, żeby się odsunęło. Też dosyć istotne dla niektórych rodziców jest to, że szkoła czasami nie daje innej możliwości dostępu do tych zdjęć, niżeli poprzez wyrażenie zgody i poprzez ich publikację, że nie ma innego kanału, więc rodzic wyraża tą zgodę tylko dlatego, żeby zobaczyć, co się dzieje u jego dziecka, ale z drugiej strony niekoniecznie by ją wyraził wtedy, kiedy by te zdjęcia były dystrybuowane innym kanałem. Czyli tak jakby podsumowując, zgoda musi być dobrowolna i to po stronie szkoły jest zapewnienie tej dobrowolności zgody. Zgoda musi być świadoma. Świadoma, czyli musi być napisana językiem prostym i zrozumiałym dla odbiorcy. Musi być konkretnie określony zakres tej zgody, czyli kto komu tą zgodę wyraża, ale też gdzie te zdjęcia będą opublikowane. Nie wystarczy napisać, że na portalach społecznościowych i stronach internetowych prowadzonych przez placówkę. Powinniśmy maksymalnie szczegółowo wypisać pełen katalog. Stosowanie takich sformułowań, że też na innych, nie tworzy zgody w pełni w tym momencie świadomej. Powinien też być określony okres, jak długo ta zgoda ma obowiązywać i ten okres nie może być taki nieskończony, niedookreślony i zakończenie publikacji nie jest tylko w takim przypadku, kiedy ktoś odwoła zgodę, to też powinno wynikać z treści zgody. Dobrą praktyką jest to, że jeżeli zgoda jest zbierana w formie papierowego oświadczenia, żeby na jednej części tej zgody można było ją odciąć i dać rodzicowi taką informację o obowiązku informacyjnym i o tym, co się z tym wizerunkiem będzie działo, żeby rodzic potem w domu mógł sobie spokojnie przeczytać, na co tak wyraził jakby zgodę, albo wrócić do tego po jakimś czasie.
Jak zbierać zgody? Czy to zawsze musi być forma papierowa, czy wystarczający jest mail albo SMS? A jeśli formularz papierowy, to kto powinien się podpisać?
Zgoda może być wyrażona w dowolnej formie, może to być również takie nasze aktywne działanie, natomiast w celach dowodowych najczęściej ta zgoda jest zbierana w formie papierowego oświadczenia. I w przypadku uczniów niepełnoletnich ta zgoda będzie podpisywana przez rodzica, a w przypadku uczniów pełnoletnich może już być wyrażona przez tego pełnoletniego ucznia. Ta forma zgody nie ma takiej dużej istoty. Najistotniejsze jest to, żeby szkoła miała dowód jej wyrażenia. Więc w sytuacji, w której byłby to mail, to powinniśmy zachować tego maila. Jeżeli byłby to jakiś checkbox na stronie, no to musimy mieć logi tego, że ktoś faktycznie tego checkboxa w tym konkretnym czasie kliknął i tą zgodę jakby wyraził.
Face School. Publikuj świadomie.